W sali Salomona obecnie mamy powieszone cztery tonda, również autorstwa Marcella Bacciarellego, które pierwotnie wisiały w sąsiedniej rotundzie. Tonda te przedstawiają cztery cechy dobrego monarchy. Począwszy od kobiety trzymającej wagę i miecz, symbol sprawiedliwości, poprzez wojownika wchodzącego na górę. Mamy tutaj przedstawienie odwagi, przechodząc do dwóch kolejnych postaci kobiecych. Pani w niebieskiej szacie, e, trzymającej lusterko i wędzidło, jest to symbol roztropności, a samo wędzidło jest symbolem umiarkowania i powściągliwości, a kończąc na kobiecie ukazanej w żółtej szacie, trzymającej gałązkę oliwną, symbolizującą łaskawość.